Dzisiejszy odcinek z Archiwum K poświęcony jest digitalizacji. Kacper Pęcarski opowie i pokaże nam, jaką drogę musi przejść dokument, zanim stanie się dostępny w formie elektronicznej. W poprzedniej odsłonie z Archiwum K przedstawiliśmy bogate zasoby Koszalińskiego Archiwum Państwowego, które znajdują się w oddziale drugim, głównie w formie dokumentów i ksiąg w tradycyjnej papierowej formie. Jednak obserwując pracę oddziału czwartego, nie trudno wysunąć wniosek, że zasoby koszalińskiej placówki jeszcze nie raz nas zaskoczą.
Znajdujemy się w oddziale czwartym, który zajmuje się zabezpieczaniem zasobu archiwalnego oraz konserwacją tego materiału archiwalnego, podobnie jak i digitalizacją materiału archiwalnego. Tu, gdzie się znajdujemy, odbywa się jakby część wszystkich zadań związanych z digitalizacją, z zabezpieczaniem zasobu. Państwo widzicie w tle magnetofon, który w, akurat w tym momencie sprzężony z komputerem ucyfrowyzuje pracę czy dźwięk, który został zapisany na taśmach magnetycznych, w tym wypadku akurat sprzed trzydziestu sześciu lat.
Czy towarzysz ma inną propozycję w tym względzie? Czy może najpierw tą propozycję przegłosujemy, bo oklaski nie świadczą o wszystkim? Czy inna propozycja w tym samym temacie? Regulamin wyraźnie na ten temat się nie wypowiada.
Oprócz ksiąg, dokumentów i mikrofilmów w zasobie Koszalińskiego Archiwum Państwowego znajdują się również taśmoteki.
Taki specyficzny dokument, który nie ma postaci papierowej, takiej jaką, jaką my znamy w chwili obecnej, ale taką specyficzną, albowiem możemy również z tego dźwięku nie tylko wyodrębnić treść, a więc zasadność, to co, co jest specyficzne w dokumencie, ale również emocje, czego dokument bardzo często w tradycyjnej postaci nie jest w stanie oddać i odzwierciedlić.
Prosiłbym towarzyszy o spokój, żeby towarzysz mógł się wypowiedzieć. Proszę bardzo. Tak, ja proszę w imieniu prezydium konferencji towarzyszy o to, żeby tu odpowiedzialni ludzie, prawda, zadziałali w tym kierunku, bo rzeczywiście to zakłóca, prawda, tok konferencji, no i przecież taki występujący delegat nie za bardzo się czuje, jak sala jego, prawda, nie słucha, prawda, a pro- problemy są przecież poważne.
Zapisy na taśmach dotyczą głównie lat P R L u.
Archiwum Państwowe w Koszalinie ma to szczęście, że jest y, miejscem przechowywania wielu interesujących materiałów archiwalnych taśmotek, zbiorów taśm, między innymi Komitetów Wojewódzkich Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej w Koszalinie oraz w Słupsku na oddziale naszego archiwum w Słupsku. Ponadto od kilku tygodni znajduje się na oddziale, naszym oddziale Archiwum Państwowego w Koszalinie w Słupsku znajduje się taśmoteka Państwowego Teatru Lalki Tęcza w Słupsku, na której znajdują się między innymi surówki do wystawianych sztuk scenicznych, Również gotowe fragmenty sztuk scenicznych, zwłaszcza te, które są trudne w wykonaniu, a wymagają ruchów scenicznych aktorów, które mogłyby zaburzyć odzwierciedlenie sztuki. Podobnie również jak zbiory prywatne. Gdybyśmy nie liczyli zasobu Polskiego Radia Koszalin, tam mowa jest o taśmach z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku, to najstarszym naszym nagraniem jest nagranie z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Nie mówię również o nagraniach, które stanowią własność muzeum w Koszalinie, bo tutaj również mamy taśmy z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Natomiast w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku dokonano zapisu jednego z plenów Komitetu Wojewódzkiego P Z P R w Koszalinie. Plenum przewodniczył ówczesny pierwszy sekretarz Komitetu Wojewódzkiego P Z P R w Koszalinie Władysław Kozdra. Również jego dźwięk jest utrwalony. Człowiek, który czasami miewał specyficzne poczucie humoru i potrafił podzielić się również na plenum różnego rodzaju dowcipami, przemyśleniami, konkluzjami, które wzbudzały śmiech na sali. Tak więc również to, co nie znalazło odzwierciedlenia w protokołach, można znaleźć na taśmach magnetycznych.
Towarzysze delegaci, otwieram Wojewódzką Konferencję Programowo-Wyborczą Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej w Koszalinie. Dzisiejsza konferencja podsumuje pracę naszej wojewódzkiej organizacji partyjnej za okres ostatnich osiemnastu miesięcy. Wytyczy program działań społeczno-politycznych do dziewiątego nadzwyczajnego zjazdu, określi kierunki rozwoju województwa na najbliższą perspektywę.
Digitalizacja zapisów z taśm bywa kłopotliwa, nie tylko ze względu na samą treść, ale głównie z przyczyn technicznych.
Problemy występują. Ja dzielę je na takie dwie kategorie. Są to problemy, które występują przy w zasadzie każdej taśmie, a więc problemy o charakterze takim standardowym oraz problemy indywidualne, dlatego że nigdy taśma taśmy nie jest równa, mimo tego, że została nagrana na tym samym sprzęcie, została wykonana czy wyprodukowana przez tę samą firmę, tym bardziej, że firm, które dostarczały na rynek polski wówczas było kilka, między innymi nasz Stilon, Chemitex Stilon, Orwo produkcji wschodnio-niemieckiej, no i taśma produkcji radzieckiej. Dużym problemem jest nieformatowość bądź nietypowość taśmy. Okazuje się, że jednak mimo wszystko na naszym oddziale Archiwum Państwowego w Koszalinie, oddział w Słupsku, znajdują się cztery taśmy produkcji amerykańskiej, taśmy Ampex, do którego niestety nie można znaleźć sprzętu i digitalizacja tych czterech jednostek właściwie została zastopowana. Ale myślę, że w przyszłości gdzieś ten sprzęt będzie nam dostępny, tak żeby te cztery jednostki zdigitalizować.
Zbiory taśm Koszalińskiego Archiwum Państwowego na tle innych placówek w kraju wypadają dość imponująco.
Wszystkie taśmy, które znajdują się w naszym archiwum, gdybyśmy pozwolili sobie sumować i uplasować w kategorii liczby jednostek archiwalnych, to znaleźlibyśmy się na czwartym miejscu w Polsce. Chociaż podejrzewam, że w chwili, kiedy dokonaliśmy ostatnio przejęć z Państwowego Teatru Lalki Tęcza w Słupsku, to ta, to, ta kategoria, czy, czy to uplasowanie podwyższyłoby się co najmniej, myślę, o jedną pozycję.
Oddział czwarty, jak już wspomnieliśmy, zajmuje się również digitalizacją dokumentów i ksiąg.
Digitalizacja jest jakby ostatnim procesem pracy z dokumentem w archiwach państwowych. To, że użytkownicy mogą oglądać skany, mogą wybrane z nich oglądać również za pośrednictwem stron internetowych, jest wynikiem wielu, wielu prac i etapów tych prac. Dlatego, że z racji tego, że jest to ostatni etap, poprzednie etapy są następujące. Jest to rozpoznanie dokumentów czy dokumentacji, następnie ich opracowanie, później prace nad konserwacją i te są rzeczywiście bardzo interesujące z jednej strony, ale z drugiej strony potrafią przystopować pracę nad digitalizacją i właśnie ostatnim elementem jest digitalizacja właściwa.
Zanim dokument stanie się plikiem elektronicznym, musi przejść konserwację.
W trakcie pracy nad digitalizacją tu akurat istotna przede wszystkim jest, jest, jest istotny nośnik, a więc papier w tym momencie. Jak wiemy, papier cechuje się różnymi właściwościami. Kwestią również jest tego, z jakiego okresu pochodzi materiał, który ma zostać poddany digitalizacji, bowiem w tym momencie występują różnorakie problemy natury konserwacyjnej. Nie możemy skanować materiałów zniszczonych, podartych, dlatego że istnieje niebezpieczeństwo powiększenia rozdarcia, naddarcia i dokument musi zostać przygotowany.
Podczas naszej wizyty w oddziale czwartym natrafiliśmy na skanowanie księgi Urzędu Stanu Cywilnego z Kołobrzegu.
W tym momencie akurat widzimy bardzo interesującą jednostkę, która już została przygotowana do digitalizacji. Jest to jednostka pochodząca z zespołu Urzędu Stanu Cywilnego w Kołobrzegu. Tu akurat jednostka z tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku. W trakcie digitalizacji przygotowana. To znaczy, tak została ta jednostka już przygotowana do, na położenie do, na skaner, ażebyśmy mogli dokonać digitalizacji bez jakichkolwiek trudności związanych z papierem. Te trudności są następujące. Poddarcia, zanieczyszczenia, piasek, kurz, pył, który bardzo często występuje w jednostkach archiwalnych.
Skąd, skąd piasek się bierze w dokumentach?
Jeżeli nie jest to pył bądź kurz, który dostaje się naturalnymi, naturalną drogą, To jest to drobny piaseczek używany do utrwalania treści, a więc atramentu, który służył do zapisywania treści. Tu muszę podkreślić, że w zasadzie większość akt pisanych, no wszystkie w zasadzie akta pisane sporządzane były poprzez umaczanie pióra w atramencie. Ten atrament no, nie zdążył tak szybko zasnąć, albowiem jego skład chemiczny jest jednak troszeczkę inny niż ten używany obecnie, w związku z tym należało tą, tę treść utrwalić. Bibuła nie ma właściwości higroskopijnych w takim sensie, że perfekcyjnie wchłonie wilgoć z, z, z dokumentu. Piasek tak. I właśnie ten, tym piaskiem, drobnym piaskiem posypywano treść. Następnie, no wstępnie go tam oczywiście y, usunięto, ale niestety, drodzy Państwo, na, drodzy Państwo, na skraju czy wewnątrz księgi ten piasek zalega. I w tym momencie, w trakcie digitalizacji jest to ogromna trudność, ogromna przeszkoda, albowiem no, nie piasek jest przecież przedmiotem digitalizacji. Materiał musi zostać więc oczyszczony.
Dobór dokumentów do zdigitalizowania jest jasno określony.
Proces doboru dokumentacji wytypowanej do skanowania już odbywa się od co najmniej dwa tysiące siódmego roku. Dlatego, że wówczas powołany został zespół do spraw digitalizacji i wtedy też podjęte zostały decyzje co do wyboru i trafności wyborów poszczególnych do, rodzajów dokumentacji do digitalizacji. W pierwszej kolejności digitalizacji podjęliśmy się związanej z urzędami, z aktami urzędów stanu cywilnych. To, że został przyjęty plan, było wynikiem wzięciu pod, wzięciu pod uwagę wielu kryteriów. Jednym z nich jest między innymi częstotliwość i dostępność tych materiałów, podobnie jak zainteresowanie naszych użytkowników. Nie ukrywamy, że akta urzędów stanu cywilnego są jednym z najbardziej użytkowanymi aktami, dlatego że nie tylko ze względów genealogicznych, badawczych, ale również ze względu na kwestie związane chociażby z prawem majątkowym, spadkowym.
Oprócz samych ksiąg i dokumentów digitalizacji poddawane są również mapy.
Posiadamy sprzęt, który umożliwia skanowanie materiałów do formatu A zero. Jest to tu właśnie widoczne urządzenie, które po zeskanowaniu materiału plik jest obrabiany w, w jednostce, silnej jednostce komputerowej za pomocą specjalistycznego oprogramowania i w ramach, czy w miarę możliwości bądź zapotrzebowania istnieje możliwość wydruków również do formatu A zero albo do formatów mniejszych, jeżeli taki użytkownik wyrazi żądanie czy, czy, czy prośbę skierowaną w naszym, naszym kierunku. Używamy czarnych podkładek po to, żeby wyeliminować wszystkie niepożądane treści, jakie mogą wystąpić, gdybyśmy tej karty nie używali. A więc proszę zauważyć wszelkiego rodzaju zanieczyszczenia, zniekształcenia okładek, które mogą mieć wpływ na, na barwę światła i, i głębię kolorów w, w trakcie skanowania. Dotyczy, dotyczy to oczywiście każdej karty skanowanej.
Opuszczamy szybę skanera. Proszę zauważyć, że automatycznie dostosowywana jest i zarówno ciężkość szyby, jak i podkładek, które regulują nam nacisk. W związku z tym nie niszczymy dokumentu. To wydaje się, że on jest przyciśnięty tak, że, że, że może dokument zostać uszkodzony. Nic z tych rzeczy, dlatego że regulowany jest tutaj również ten nacisk szyby. Szyba de facto, ona tylko leży swoim tylko i wyłącznie ciężarem. Nie jest dociśnięta przez mechanizm dociskający. Następuje skanowanie właściwe dokumentu.
O mapach i innych nośnikach, na których odnaleźć możemy świadectwa przeszłości, w kolejnym odcinku programu.
Zebranie, ja tylko po prostu apeluję do naszego rozsądku. W takim tempie to my do jutra wieczora naszej konferencji nie skończymy. Dziękuję bardzo za uwagę.